W tym odcinku opowiemy sobie o zasadach mnożenia pisemnego liczb przez liczby wielocyfrowe. Opowiem o tych zasadach, opierając się na konkretnych przykładach. Popatrzmy, mamy tutaj pierwszy przykład, czterdzieści dwa razy jedenaście. I chcąc te dwie liczby wymnożyć sposobem pisemnym, czyli pod kreską, musimy pamiętać o tym, żeby zapisać je w taki sposób, aby liczby z rzędu jedności stały pod liczbami z rzędu jedności i liczby z rzędu dziesiątek pod liczbami z rzędu dziesiątek. Zapisujemy, że mnożymy, stawiamy kreskę, kreskę i zabieramy się za mnożenie. Tutaj mamy, oczywiście musimy pamiętać o tym, że mnożymy zawsze od prawej strony, nigdy od lewej, zawsze od prawej. Czyli najpierw musimy wymnożyć liczbę czterdzieści dwa tutaj przez jedynkę. I zabieramy się za takie mnożenie. No ale tutaj nie będziemy mnożyć całej liczby czterdzieści dwa, tylko po kolei będziemy mnożyć te cyfry, które tworzą tę liczbę. No i popatrzmy, mamy jeden razy dwa. jeden razy dwa to jest dwa, czyli tę dwójkę tutaj zapisuję pod kreską, ale w tym rzędzie, w tej kolumnie z liczbami jedności, czyli będzie tutaj dwójka. Następnie mamy jeden razy cztery. jeden razy cztery to jest cztery i tym razem tę czwórkę musimy już zapisać w tej kolumnie. Zapiszmy zatem, że tutaj mamy cztery. Teraz będziemy mnożyć przez tę jedynkę, która stoi tutaj w rzędzie dziesiątek. I mamy jeden razy dwa, to jest dwa i musimy tę dwójkę zapisać już teraz w tym miejscu. I jeden razy cztery to jest cztery, więc zapisujemy ten wynik po lewej stronie dwójki. I zobaczmy, że mamy tutaj już dwie liczby. Te liczby musimy do siebie dodać. Tej dwójki my nie mamy do czego dodać, w związku z powyższym przepisujemy ją bez zmian. Natomiast tutaj mamy cztery, cztery i dwa, cztery plus dwa to jest sześć, więc tutaj szóstkę zapisujemy. Natomiast tej czwórki nie mamy do czego dodać, w związku z powyższym przepisujemy ją bez zmian. I widzimy w związku z powyższym, że czterdzieści dwa razy jedenaście to jest czterysta sześćdziesiąt dwa. Popatrzmy teraz na drugi przykład. Będziemy mieli liczbę pięćdziesiąt osiem, którą przemnożymy przez trzydzieści dwa. Tutaj również to, co musimy zrobić, to zapisać obie te liczby, jedna pod drugą, pamiętając o tym, żeby rząd jedności stał pod rzędem jedności i rząd, jedno, rząd dziesiątek pod rzędem dziesiątek. Zapisujemy, że mnożymy, no i zabieramy się za wymnożenie. Tutaj będziemy mieli, oczywiście znowu, musimy pamiętać o tym, żeby liczyć od prawej strony. I będziemy mnożyć najpierw przez dwójkę, więc co uzyskujemy, co będziemy tutaj mieli? Będziemy mieli dwa razy osiem. Zapiszę to mnożenie tu w tym miejscu. dwa razy osiem. dwa razy osiem to jest szesnaście. I teraz co się dzieje z tą liczbą? Liczbę, która stoi w rzędzie jedności, czyli szóstkę, ja zapisuję w tej kolumnie tutaj. Czyli zapisuję szóstkę tu. Natomiast jeżeli chodzi o jedynkę, którą tutaj uzyskaliśmy, ją już musimy zapisać w kolumnie obok, czyli będziemy mieli w tym miejscu.
W kolejnym kroku musimy przemnożyć dwójkę i piątkę. Zapiszmy dwa razy pięć. Ale teraz pada pytanie, co z tą jedynką? Tę jedynkę, którą tam mieliśmy, musimy teraz tutaj dodać do wyniku mnożenia tych dwóch liczb. dwa razy pięć to jest dziesięć i do tego dodajemy jeszcze jedynkę i uzyskujemy w rezultacie jedenaście. I teraz tutaj tę jedynkę, która stoi w tym miejscu, w rzędzie jedności, zapisujemy tutaj w, w tej kolumnie. Natomiast tę jedynkę, która stoi w rzędzie dziesiątek, no, zapisujemy obok. Teraz wymnożymy sobie poszczególne cyfry przez trójkę, poszczególne cyfry liczby pięćdziesiąt osiem przez trójkę. I będziemy tutaj mieli trzy razy osiem. Zapiszmy to sobie. trzy razy osiem to jest dwadzieścia cztery. I teraz liczbę cztery, która stoi w rzędzie jedności, zapisujemy tu w tej kolumnie. Zapiszmy czwórkę. Natomiast dwójkę, która stoi w rzędzie dziesiątek, zapisujemy nad jedynką. W kolejnym kroku przemnożymy sobie trójkę i piątkę, czyli będziemy mieli trzy razy pięć. Ale musimy pamiętać o tym, że tutaj jeszcze mamy tę dwójkę, co oznacza, że do wyniku mnożenia tych dwóch liczb musimy dodać jeszcze dwa. trzy razy pięć to jest piętnaście, do tego dodajemy dwójkę, uzyskujemy łącznie siedemnaście. Teraz siódemkę, czyli liczbę z rzędu jedności tej liczby zapisujemy już teraz w tej kolumnie. Natomiast jedynkę, która stoi tutaj, musimy zapisać po lewej stronie siódemki i te dwie liczby, które uzyskaliśmy, czyli tą i tą, musimy dodać. Do szóstki nie mam czego dodać, w związku z powyższym przepisuję szóstkę. Natomiast jeden plus cztery to jest pięć, więc my tutaj zapiszmy pięć i jeden plus siedem to jest osiem i znowu jedynki nie mam do czego dodać, więc przepisuję. Czyli widzimy, że pięćdziesiąt osiem razy trzydzieści dwa to jest nic innego jak tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześć. Pamiętaj o tym, że mnożenie jest przemienne. Czyli jeżeli tutaj będziemy mieli czterdzieści dwa razy jedenaście, to to jest dokładnie to samo, co jedenaście razy czterdzieści dwa. Czyli jeżeli chodzi o to mnożenie, to równie dobrze moglibyśmy zapisać jedenaście razy czterdzieści dwa. I teraz to sobie wymnożymy. cztery, znaczy jeszcze nie cztery, do czwórki zaraz przejdziemy. dwa razy jeden to jest dwa. dwa razy jeden to też jest dwa, więc tutaj sobie zapisujemy. I teraz czwórka. Tutaj będziemy mieli cztery razy jeden. Troszeczkę zmniejszę tablicę, żeby zyskać miejsce. cztery razy jeden. cztery razy jeden to jest cztery i cztery razy jeden to też jest cztery. I znowu te dwie liczby musimy do siebie dodać. Dwójki nie mam do czego dodać, czyli przepisuję. Następnie mamy dwa plus cztery. To jest sześć. I tej czwórki nie mam do czego dodać, więc ją po prostu przepisuję.
Czyli zwróćmy uwagę, że jak mieliśmy takie mnożenie, to uzyskaliśmy tutaj liczbę czterysta sześćdziesiąt dwa. Natomiast jeżeli bierzemy pod uwagę to mnożenie, to również uzyskujemy liczbę czterysta sześćdziesiąt dwa. To jest właśnie przemienność mnożenia, czyli możemy te liczby przemiennie ze sobą mnożyć i zawsze uzyskujemy ten sam wynik. To samo możemy zrobić tutaj w tym przykładzie drugim. Czyli też możemy zapisać, że pięćdziesiąt osiem razy trzydzieści dwa to to jest dokładnie to samo, co trzydzieści dwa razy pięćdziesiąt osiem. I też tutaj sobie to przemnóżmy. trzydzieści dwa razy pięćdziesiąt osiem. I zaczynamy znowu od prawej strony. pięć, jeszcze, jeszcze nie pięć, tylko osiem. osiem razy dwa. osiem razy dwa to jest szesnaście. Więc tutaj znowu szóstkę zapisujemy w tej pierwszej kolumnie, pierwszej od prawej, a jedynkę zapisujemy już w kolumnie obok. Następnie mamy osiem razy trzy. Zapiszmy sobie osiem razy trzy i do wyniku tego iloczynu, iloczyn to jest wynik mnożenia, musimy dodać jeszcze jedynkę, czyli tutaj zrobimy plus jeden. osiem razy trzy to jest dwadzieścia cztery. Czyli zapiszmy sobie dwadzieścia cztery i do tego dodajemy jeszcze jeden. Uzyskujemy w rezultacie dwadzieścia pięć. Czyli piątkę, która stoi tutaj w rzędzie jedności, zapisujemy tutaj w tej kolumnie pierwszej od lewej strony, natomiast dwójkę, czyli liczbę, którą tutaj uzyskaliśmy w rzędzie dziesiątek, po prawej stronie piątki. Teraz będziemy mnożyć przez pięć. I najpierw mamy pięć razy dwa. Zapiszmy to sobie pięć razy dwa. pięć razy dwa to jest dziesięć. W związku z powyższym zero zapisujemy tutaj w tej kolumnie bezpośrednio pod piątką, czyli tutaj. Zapiszę to czytelniej, żeby było wiadomo, że to jest zero. Natomiast jedynkę tutaj w tym momencie trzeba było zapisać już w kolumnie obok, czyli tu sobie zapiszemy. Następnie mnożymy pięć przez trzy. Zapiszmy pięć razy trzy. Ale mamy jeszcze tutaj tę jedynkę, która stoi na samej górze, czyli musimy ją tutaj dodać. pięć razy trzy to jest piętnaście, do tego dodajemy jeszcze jeden, uzyskując w rezultacie szesnaście. Czyli szóstkę tutaj sobie zapiszemy bezpośrednio pod dwójką, natomiast jedynkę z lewej strony. I te dwie liczby musimy teraz do siebie dodać. Szóstki nie mam do czego dodać, więc ją przepisuję bez zmian. pięć plus zero to jest po prostu pięć. dwa plus sześć to jest osiem, natomiast tej jedynki ja nie mam do czego dodać, więc ją po prostu przepisuję. Czyli widzimy, że jak mieliśmy takie mnożenie, to uzyskaliśmy tutaj tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześć, natomiast przy mnożeniu dwóch takich liczb też uzyskujemy tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześć. Tutaj też nie ma znaczenia, którą przez którą liczbę przemnożymy. Akurat w tym przypadku, w pierwszym i w drugim przypadku jest o tyle fajnie, że my mnożymy dwie liczby dwucyfrowe przez siebie, więc naprawdę nie ma znaczenia, którą najpierw zapiszemy przy wykorzystaniu właśnie pisemnego mnożenia.
Trochę inaczej sytuacja będzie wyglądała, jeżeli będziemy mnożyć liczbę na przykład trzycyfrową przez liczbę dwucyfrową. Tutaj, jeżeli faktycznie mamy mnożenie liczby trzycyfrowej i dwucyfrowej, to przy mnożeniu pisemnym w mojej ocenie wygodniej jest zapisać najpierw liczbę dwucyfrową, a potem liczbę, znaczy odwrotnie, najpierw liczbę trzycyfrową, a potem liczbę dwucyfrową. Czyli w mojej ocenie lepiej jest zapisać na górze liczbę, która ma więcej cyfr. Popatrzmy, mamy tutaj dwa razy, cztery razy cztery, do dwójki za chwilkę przejdziemy. cztery razy cztery. Zapiszmy to sobie. cztery razy cztery. cztery razy cztery to jest szesnaście. Czyli szóstkę zapisujemy tutaj w kolumnie, gdzie są obie te czwórki i jedynkę przenosimy dalej. W kolejnym kroku tę czwórkę przemnożymy przez tę trójkę, czyli będziemy mieli cztery razy trzy i oczywiście tutaj musimy pamiętać jeszcze o tej jedynce, czyli tutaj sobie zapiszemy plus jeden. cztery razy trzy to jest dwanaście, do tego dodajemy jeden, uzyskujemy trzynaście. I tę trójkę zapisujemy w tej kolumnie, zapiszmy tutaj trzy, natomiast jedynkę zapisujemy już w kolumnie obok nad dwójką. Dalej tę czwórkę musimy przemnożyć przez dwa, czyli będziemy mieli cztery razy dwa i oczywiście o tej jedynce musimy dalej pamiętać, czyli tutaj sobie zrobimy plus jeden. I cztery razy dwa to jest osiem, dodać jeden, w rezultacie uzyskujemy dziewiątkę. Jest to liczba jednocyfrowa, więc po prostu dziewiątkę zapisujemy w tej kolumnie. W kolejnym kroku teraz sobie przemnożymy cyfrę przez dwójkę. Mamy dwa razy cztery. dwa razy cztery to jest osiem. No i ósemkę tutaj zapisujemy już w tej kolumnie. W kolejnym kroku tę dwójkę przez trzy musimy przemnożyć. Czyli będziemy mieli dwa razy trzy to jest sześć, więc szóstkę sobie tutaj zapiszemy. No i teraz dwa razy dwa to jest cztery, więc czwórkę sobie zapiszemy w tym miejscu i dodajemy te dwie liczby do siebie. Szóstki nie mam do czego dodać, więc ją przepisuję. Natomiast tutaj, popatrzmy, dodajemy te dwie liczby do siebie. Będziemy mieli trzy plus osiem. trzy plus osiem to jest jedenaście. I liczbę, która stoi w rzędzie jedności, zapisuję tutaj w tej kolumnie, natomiast jedynkę, która stoi w rzędzie dziesiątek, zapisuję w kolumnie obok. I teraz tutaj na tym etapie ja już mam do dodania trzy liczby. jeden plus dziewięć i plus sześć. jeden plus dziewięć to jest dziesięć, dodajemy do tego szóstkę i uzyskujemy w rezultacie szesnaście. Szóstkę, która stoi w rzędzie jedności, zapisujemy tutaj w tej kolumnie, natomiast jedynkę, która stoi tutaj, zapisujemy w kolumnie obok, czyli tutaj sobie zapiszmy jeden. I tu już musimy dodać do siebie dwie liczby, tę jedynkę i tę czwórkę. jeden plus cztery to jest pięć. Czyli widzimy, że dwieście trzydzieści cztery razy dwadzieścia cztery to jest pięć tysięcy sześćset szesnaście.
I o tyle, o ile tutaj nie było większego problemu w przykładzie drugim, pierwszym i drugim, żeby zamienić kolejnością te dwie liczby, które mnożymy, o tyle no, hipotetycznie tutaj też nie ma problemu, żebyśmy sobie zapisali, że dwieście trzydzieści cztery razy dwadzieścia cztery to jest dokładnie to samo, co dwadzieścia cztery razy dwieście trzydzieści cztery. Tylko jeżeli mielibyśmy wyznaczyć wartość takiego iloczynu, przypominam, że iloczyn to jest wynik mnożenia, to ten zapis wyglądałby w ten sposób. Myślę, że no po prostu wygodniej jest wykonać takie mnożenie pisemne, tak jak mieliśmy tutaj, czyli w momencie, kiedy liczba, która ma więcej cyfr, stoi po prostu wyżej. I zaznaczmy sobie, że tu był pierwszy przykład, tutaj drugi i tutaj trzeci. Mam nadzieję, że ten odcinek sprawił, że mnożenie pisemne przez liczby wielocyfrowe jest już dla Ciebie jas- jaśniejsze. Niemniej jednak zapraszam do kolejnego odcinka, gdzie wykonamy już więcej zadań.